Witam w kolejnym dniu naszej podróży wakacyjnej do Włoch. Nadal jesteśmy w Gemonie. Po śniadanku szykujemy się za niedługo do wyjazdu. Celem naszym jest Cesenatico. A od jutra już mamy kemping. Gemona jest takim naszym przystankiem, kiedy jedziemy do Włoch albo wracamy z Włoch. No zobaczcie, jakie jest piękne otoczenie, ale jest jeden minus, słuchajcie. Te w oddali tory kolejowe. Pociągi tutaj jeżdżą <laughs> bardzo intensywnie. Także jak ktoś lubi ciszę i spokój, no to może mieć problem z wyspaniem się. No i też droga, bo tutaj jest droga, którą poruszają się samochody. Dzisiaj jest piątek i naprawdę z dużą intensywnością. Ale jest naprawdę urocze miejsce. O proszę, rodzina Carthago zjechała. Mm. My powolutku się będziemy zbierać na camper service. Tada, tutaj jest. No i do recepcji, aby uiścić rachunek za tą jedną dobę. Jestem ciekawa, ile nas to będzie kosztowało. Bo z roku na rok jest zupełnie inna cena. No, Marcin już się szykuje i będziemy ruszać.
Barbara, a gdzie to idziemy?
Słucham cię. Idziemy zapłacić do hotelu.
Dużo?
Nie wiem, ale system, system tutaj rejestracji się zmienił, bo teraz jak się przyjeżdża, trzeba się udać do recepcji, dostaje się numerek, kluczyki do e, prysznicy, e, no i się zapisuje na takiej liście e, datę swojego przyjazdu, imię i nazwisko, no i po przy wyjeździe się płaci.
Ale się dowiesz. A płacimy przy wyjeździe.
Zobaczymy, jaka, ile nas pani policzy.
Rok temu było dwadzieścia. Nie, dwa lata temu.
Dwa, dwadzieścia euro.
Mhm. Trochę rozbudowali tutaj. Choć sam hotel się nie zmienił.
Absolutnie nie.
Taki włoski P R L. E, biedniejsi o ile?
E, venti?
Venti euro.
Venti mi?
Venti.
Venti euro.
Venti euro. dwadzieścia.
Przynajmniej ty rozumiesz włoski.
dwadzieścia euro. Kiedyś były e, liry.
Zobacz. Liry.
No? To było venti mille lire. A teraz jest venti euro.
No.
No i tak jest. Jeszcze tylko serwis zrobimy. Ło, tu, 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 tu.
Pokazywałam.
O, pokazywałaś.
Tak, oczywiście.
A ja nie w temacie jestem.
Oj. Jedziemy, powiem wam, na zakupy. <laughs>
Włoskie zakupy.
No, włoskie zakupy, tak. Włoskie produkty, które na, których nie ma w Polsce. Znaczy są, ale trzeba wyszukać. Więc zbieram Majdan. Rozłożyłem tylko stoliki.
Stoliki. Krzesełka.
Krzesełka. Krzesełka. Dobra, jestem. A pokazywałem wam garaż.
Ten bałagan, chaos.
Lekki nieład. Ale doszły nam dwie hulajnogi, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy jeździć na dwóch hulajnogach w czwórkę.
To jest niebezpieczne.
Co czasami... Tak. Więc dokupiłem jeszcze tak, dwie takie Xiaomi Pro.
A poza tym chłopcy są duzi, więc...
Tam gdzieś druga jest schowana. Muszę zrobić jakieś uchwyty i myślałem pod sufitem je podwieszać na takich szynach wyjeżdżanych. Mm, coś pomyślę.
No i co tutaj mamy po tych zakupach?
Włoskie produkty. Kleksy.
<laughs> Akurat to jest amerykańskie.
Nie no, makarony, wino jakieś
A zobaczcie. No, na cytrynkę. Jaka zacna.
sycylijska. Nie no, to co.
Pomidorek.
No ale
Mm. Sery gdzieś tam masz zakopane.
tak, parmigiano, oliwki, mo- mozzarella, tak, oliwki,
Tak. Nasza ulubiona e, mozzarella biała, świeża. Oliwki, nie oliwki.
yy, dżemik z fig.
Przyznam się, to jest moje ulubione wino z Sardynii.
Kupiłem też takie lokalne tu wino, lokalnej produkcji.
Pinot Grigio, odmianę.
Tak, z Friuli.
No i tak
Yy, jakbyście chcieli wiedzieć, ile kosztuje za pięć litrów, dziesięć euro. Czyli za litr wychodzi cztery złote trzydzieści groszy.
jakieś tam makarony jeszcze.
Nie, dobrze, osiem złotych, osiem złotych.
I tutaj chłopcy lubią, jak jesteśmy we Włoszech, lemon sodę.
To jest.
A to w Polsce też jest dostępna.
No, albo aranciata.
Albo San Pellegrino. No.
I to samo, tylko że bez cukru.
I jakieś soki jeszcze chyba z sycylijskiej pomarańczy i takie no, różne rzeczy.
Bagieta.
Pakujemy to do naszego kampera i będziemy wyruszać w kierunku Cesenatico.
Jogurty, ale to austriackie. Dobrze.
No to pakuj, panie, pakuj.
Zastanawiam się, gdzie my to spakujemy wszystko.
Rzeczy już zapakowane. Marcin nastawił nawigację.
Mhm.
Ile mamy na miejsce?
Wiesz co, w linii prostej jest dwieście trzydzieści kilometrów, ale to jest tutaj przez Wenecję, więc musimy dookoła jechać. I to będzie kilometrów, bo pewnie przez Bolonię nas puści, tak.
Tudu.
Możemy tu wzdłuż jechać wybrzeża, ale to będzie taka lokalna droga, to bez sensu, żebyśmy się tam pchali. Więc polecimy na Bolonię, z Bolonii na San Marino. I, i, i mamy kilometrów trzysta osiemdziesiąt pięć, a ja już ustawiam na Campeggio.
Campeggio? Coś szukałeś?
Tak.
Jakiegoś postoju?
Yy, szuka, szukałem, próbowałem go zarezerwować, I dopiero od jutra można. Więc nie wiem, czy to po prostu taka jest rezerwacja, że się na dzisiaj już nie da, czy po prostu nie mają miejsc. Yy.
A zwłaszcza, że to jest sierpień, więc Włosi mają w większości urlopy w tym czasie.
Ale tam jest ze trzy albo cztery te, te camper parki. No, coś znajdziemy, tak.
Znajdziemy coś na pewno.
Więc nie powinno być problemu.
No to ruszamy.
Go. cztery godziny jazdy. Jedna przerwa.
Czyli pięć. Wszystko tam, chłopcy, pozamykane? Kiwają głowami. Oczywiście są z nami.
Tak, tak. Incognito. Jedziemy, jedziemy. Nic się nie dzieje.
Jak się nie dzieje? Temperatura coraz wyższa.
trzydzieści stopni.
Kierowco. Ale też sporo e, kamperów już dzisiaj się pojawiło na drodze.
Tak, tak. Co chwila.
I przyczep kempingowych przed nami też.
O.
Bo wczoraj jak jechaliśmy przez Austrię, było właśnie pusto.
Pusto. Ale nie mieliśmy za to żadnych korków. Nic. W przeciwnym e, kierunku był wypadek jeden. Najechanie dwóch ciężarówek. Więc korek był z dziesięć kilometrów, a my mieliśmy puściuteńko. Naprawdę udało nam się przelecieć. I jedziemy. Kurczę, jeszcze trzysta sześćdziesiąt do naszego celu, tak? Pośredniego. Ciśniemy, ciśniemy, ale mówię, zrobiło się nagle ciepło. Wczoraj było chłodno, martwiliśmy się. W nocy było chłodno.
Nad ranem zaczął wiać wiatr, też się zrobiło chłodno, trzeba było zamykać okna.
Tak. Mm. W kamperze było ponad, znaczy mniej jak dwadzieścia stopni się zrobiło. Więc tak rzeźko nas poranek przywitał. A teraz ładna pogoda. Jedziemy, jedziemy. Zjechaliśmy z autostrady, bo nudno było. Jedziemy lokalną drogą. siedemdziesiąt kilometrów zaoszczędzimy. Zobaczcie, jedziemy po jakby zatoce jakiejś takiej. Teraz właśnie na taką groblę wjeżdżamy.
Prawa strona wygląda tak. W oddali jakieś miasto.
Errata. Lewa strona wygląda tak, prawa wygląda tak.
A prawa już Wam pokażę, tylko są tutaj siatki jakieś zabezpieczające, pomarańczowe, a prawa tak.
Czyli mamy dwie prawe. To jest.
Moja prawa i moja lewa.
Tak.
<laughs> No i tak sobie jedziemy. Temperatura coraz wyższa, bo jest ponad trzydzieści stopni.
trzydzieści stopni. Miejscami było nawet trzydzieści trzy. Za nami ciemne chmury. Tak jakby nas goniło coś od gór.
Ale dzisiaj ma być załamanie pogody.
Mhm.
Patrzyłam na prognozy. Po drodze było dużo kempingów tutaj.
A tak, na, na tej właśnie zatoczce. Nie bardzo wiem, co to jest. Nie spojrzałem na mapę.
Tak to wygląda na mapie.
Laguna Ve- Veneta. Czyli jaka zatoka?
Aktualnie przerwa na obiad. Jesteśmy na takiej większej stacji. No i nie mówcie, że u nas nie ma nowoczesnych. Zobaczcie, jak tu wszystko wygląda. To jest myjnia samochodowa. A pogoda coś się psuje. Cały czas nam, nas deszcz próbuje dogonić. No i w końcu pewnie nas złapie.
My ruszamy, bo nas burza goni i na radarze patrzyłem, a przyjechały trzy kampery nowej polskiej firmy Mazuria. Byłem tam ostatnio w fabryce. Dla klienta odbierałem trzy auta.
To jest spod Częstochowy.
Spod Częstochowy, tak, bo tam pod Częstochową to. No nie pamiętam tej miejscowości, ale byłem, oprowadzili mnie po fabryce. I nie wiem, no akurat nie będę wychodził, pytał, ale pewnie albo jadą na jakieś testy, albo na...
Raczej na wycieczkę, raczej na wakacje, bo widzisz, że mają rowery zaparkowane.
A na wakacje. Ale prawdopodobnie dostali, bo są wszystkie na takich samych tablicach, więc pewnie można wypożyczyć na testy albo na...
W tablicach, no.
Jest jakaś wypożyczalnia, która korzysta z tych kamperów. Więc pozdrawiamy trzy Mazurie. A my się udajemy dalej. Lecimy. Podejście numer jeden. Zmieniliśmy plan, bo po drodze znaleźliśmy inny camper park.
Jesteśmy między trzydzieści kilometrów między właśnie Cesena, nie, Rimini a Rawenną.
Tak.
Następna miejscowość to jest Cesenatico.
Tak. Jesteśmy w Pinarella. A to jest... Wolne jest. Zostajemy tutaj?
I to jest to?
Tak, że to jest samoobsługowe. Tylko czy my na wysokość się zmieścimy? Pod te śmieszne
O, taki dźwig tutaj nad nami widzę.
zasłony. Czy jedziemy tam?
Barbara?
Mówisz o tym, tak?
Tak. No nie wiem, nie wiem. Co myślisz?
A co zapytać się tam?
Idziemy się... No zapytam się. Parcheggio per una notte.
No to masz, no przecież wolne jest. Jest camper service, jest woda, jest prąd, są prysznice W C i nawet też coś dla zwierząt.
No ale jest budka, office, biuro.
Dobra, jedź tutaj, myślę.
Tak?
Czy chcesz tam do Cesenatico?
No nie, no ta, tam jest... Yy... Czekaj, zobaczę ile to jest kilometrów, ale...
Mhm. Chodzi mi o to, że takie tutaj jest klepisko, niby jest zadaszone, ale może być kiepsko.
No klepisko, to, a, a tam drzewa były.
A jest prąd, no to możesz włączyć klimatyzację.
No to jest to.
O, ja już bym chciała rozprostować kości.
No to jest to. Już zgubiałem, gdzie, gdzie to jest Park for Night.
Spokojnie.
Yy, no oczywiście aplikacja. I to było tu. Tak, Cesenatico.
Mhm.
I zobaczmy, ile to jest kilometrów.
No coś to wrócimy tutaj. Mm.
siedem minut.
No to jedźmy, no to jedźmy, a najwyżej tu przyjedziemy, co?
cztery kilometry. To zobaczymy. Dobra, dobra, dobra.
Jak tam nie będzie. Bo coś czuję, że będzie nam tu za gorąco. Podejście numer dwa.
Docelowy. Camper Park.
To był nasz docelowy camper park, oczywiście.
sześćset metrów. Tu jakby miasteczko, no właśnie.
Ale tutaj jest ładnie.
My tu kiedyś byliśmy na wakacjach. Cesenatico. Lat temu.
Kiedy to było? dwa tysiące ósmy rok, czy tam siódmy.
No, siedemnaście lat. Pięknie. I policja przed tobą. Gdzie?
Ukrywa się. Jakiś fotoradar. Mamy gdzieś skręcić chyba w lewo.
Za dwieście metrów. Jest camper park.
A jest, po prawej stronie.
Dobra. I są miejsca.
Wow. Myśmy w jakimś takim e, ap- właśnie apartamentach e, mieszkali.
Mhm. Popatrzę na zdjęcia, to może znajdziemy to miejsce. Jeżeli zostaniemy tu oczywiście.
Nie, no tutaj jest zdecydowanie lepiej. A my na tej ulicy? Gdzieś takiej jednej z takich uliczek.
Mhm, tak jakby, bo tam jest morze.
Bliżej, bo tam jest morze, tak. Mieszkaliśmy.
Jedź, Donna, jedź. Się tu musimy wtrożolić. Gdzie jest napisane siesta?
Mhm. No i udało się. Były wolne miejsca. Pan nas prosił, żeśmy tutaj zaparkowali, ponieważ jesteśmy na jedną noc. Sami Włosi, więc nasze klimaty. Musimy podłączyć jednak klimatyzację, bo byśmy się tu uwędzili. Ile jest stopni, patrzyłeś?
trzydzieści jeden?
trzydzieści jeden.
A mamy godzinę siedemnastą.
No po siedemnastej.
Także my się rozkładamy i pewnie coś pójdziemy przekąsić tymczasem. A gdzie to jesteśmy, mężu?
A Cesenatico.
Gdzie?
Cesenatico. Bo tak. A gdzie?
No oczywiście, że tak.
No.
I chyba tutaj byliśmy.
Mhm. Właśnie jedziemy odwiedzić hotel, w którym byliśmy.
W dwa tysiące dokładnie ósmym roku.
<laughs> Ósmym. szóstego lipca.
Sprawdzałeś?
Po, po zdjęciu.
Jesteśmy między Rawenną a Rimini.
Rimini. W połowie drogi. A kemping docelowy mamy w Pescarze. Niedaleko Pescary. A ten, co mamy na drugi tydzień, to minęliśmy. Na takim Lido. Takim zatoczce, taki, taki, takim odnodza. Zobaczymy, jak będzie. Idziemy. To jest tak ten, takie turystyczne miasteczko, znaczy turystyczne, bardziej do odpoczywania.
No jest, oczywiście, że tak.
Znaczy, zabytków nie ma, ale baliśmy się, że nie znajdziemy tu miejsca, ale spoko było. Kampery się zjeżdżają.
Oj, dużo kamperów i to, co lubimy najbardziej, są tylko i wyłącznie Włosi.
Włosi, tak.
To są nasze klimaty.
Oni nie rozumieją nas, my trochę rozumiemy ich.
O, ty głównie, chociaż ja już też powoli dużo rozumiem, ale tak mówić po włosku to raczej się nie przekonam.
Jest fajnie.
Może wcześniej się nauczę z translatora.
No i ten, ten ich styl bycia, tak, taki luzacki. I tak, mamma mia.
Hmm.
No, ale nie no, na razie jest spoko.
Nie, jest na razie cisza i spokój. Zobaczymy e, wieczorem.
Wieczorem.
I cieszymy się, że przyjechaliśmy po siedemnastej, bo tam, od której to była siesta, od trzynastej do, do piętnastej trzydzieści.
Ale myślę, od dwunastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści zakaz wjazdu, siesta. Róbcie co chcecie, stójcie sobie na ulicy. Witajcie we Włoszech.
Ale tu są też, popatrzcie, mobile homes chyba, prawda? Na tym naszym
A tak.
parkingu. O.
To może jutro się przejdziemy.
Jutro się przejdziemy i wam pokażemy.
Bo teraz idziemy na kolację.
Idziemy na...
Rekonesans.
Tak.
E, ale nie masz wrażenia, że jest środek wakacji, a nie ma turystów? A to jest... No, jesteśmy niedaleko Rimini, gdzie idąc ulicą wszyscy cię zaczepiali i zapraszali do restauracji czy gdziekolwiek.
Ale jest dopiero osiemnasta godzina, także wiesz, jeszcze daj im dwie.
No nie. Jeszcze daję ci nie, dobra. Zobaczymy.
No i tak sobie spacerkiem
A w sumie to możemy iść tak prosto, a potem się tylko cofniemy, zobaczymy, czy poznamy ten...
w tym przepięknym otoczeniu idziemy.
Nie no, ładnie. Nie, zdecydowanie lepiej tu niż w tej miejscowości wcześniej.
Niż w, tak, tak, co wcześniej byliśmy.
A to może ta miejscowość była ładna, tylko ten...
Pan się już zmęczył?
Tak, ja już się zmęczyłem. Nie, no, idziemy coś zjeść.
Nie poznajesz? Tutaj graliśmy, graliście tutaj z chłopakami w piłkę plażową, w siatkówkę.
Tak, graliśmy w siatkówkę. O, nawet właśnie zdjęcia.
Tu jest taki długi deptak. Co się dzisiaj będzie działo, bo się rozkładają kramy i ulice są zamknięte.
My pójdziemy tam do portu, tam chyba były jakieś restauracje, wiesz?
Oj, były, były.
Tak mi się zdaje.
To nie jedna.
Mhm.
No i tam jest plaża za tymi
No ostatnio marzy mi się właśnie kemping z takim deptakiem, gdzie można wyjść wieczorem i przejść się wśród ludzi.
budkami. O, i plaża.
Chodź, bo to chyba idziemy po ścieżce rowerowej. No i plaża jak zwykle taka szeroka, z dużą ilością leżaków. Banio, meduza.
Jaki zapach już czuję. Czosneczek, oliwę.
Mhm.
Mm, już się zrobiłam głodna.
pięćdziesiąt centów na dziesięć tysięcy.
No to zapłacimy. pięć euro mam. Martin?
Nie chciało nam się iść do mostu. To co zrobiliśmy? Płyniemy barką. Po pięćdziesiąt eurocentów i już jesteśmy po drugiej stronie portu. A byliśmy tam. Macie cennik.
Ale wieje.
Pan... Coś pan celować nie mogę.
Da radę.
A tu są lepsze restauracje po tej stronie.
Mhm.
Może...
Koniec wycieczki. Ciao.
Ciao.
No i w końcu jesteśmy na kolacji w pizzerii. No widzę, że już pizza do nas przyszła. Mhm. Jak tam głodomory? Co mi zamówiłeś? O.
Grazie.
Buon appetito.
A, Szymon, ty masz taką dobrą pizzę. Jędrek margaritę, a my mamy z jakimiś kiełbaskami.
Chcesz oliwę?
Wurstel. To smacznego.
Chcesz? Chcesz?
Kolacja wam smakowała. Mm? Puste talerze.
Bardzo dobra.
Mm. No dobre było.
Do, dojadam po Jędrku. Moja już się skończyła. A ty coś bidnie.
Dam radę, jeszcze dwa kawałki mam.
I wróciliśmy do Energylandii. A nie, to Cesenatico. Tak, Barbara?
Mhm.
O, a tutaj jest Grand Hotel Cesenatico. Palmy. Hmm. Już czuję te wakacje. Wypoczęłaś już?
Jeszcze nie zaczęłam.
A ja już się czuję taki trochę wypoczęty. Po zrobieniu tysiąca dwustu kilometrów. Jutro jeszcze dwie godzinki i na urlopie jestem.
Idziemy na Debilski Młyn.
Nie, to dla dzieci. Zachód słońca.
Ale jestem ciekawa, czy te domki można sobie wynająć.
Nie, Barbara, to są domki rybackie.
To jest dla rybaków. A,
No.
czad. No.
A tam jest zachód słońca.
Pięknie jest. No.
Jest pięknie. Ale jak ci się podoba? Bardziej w Chorwacji czy we Włoszech? Dobra, nie było pytania.
W ogóle jakie pytanie.
Hmm. Jednak Włochy to Włochy.
Dokładnie.
Chorwacja piękna, ale nie ma czegoś takiego, wiesz, nie ma tego klimatu, tak.
Nie ma klimatu takiego. Mhm.
Hmm.
No jest.
Tego luzu. Te zachody słońca. Na przyszłość zapiszemy adres. Bo to fajnie jest.
Pomyślimy.
Mhm, dobrze. Idziemy.
Idę robić zdjęcia.
A ja idę dalej. Nie, popatrzę jeszcze na chwilę na zachód.